Składany nóż do zadań specjalnych. Mam dzisiaj dla Was taką propozycję. Oto nóż cztery Max Scout od firmy Cold Steel. To nóż zaprojektowany przez znanego knifemakera Andrew Demko. Jak widzicie, głownia tego noża ma profil drop point, a wykonana jest ze stali A U S dziesięć A. Ta stal bardzo dobrze trzyma ostrość, a do tego jest odporna na wykruszenia i uszkodzenia. W górnej części noża mamy jimping, dzięki któremu można pewnie oprzeć kciuk podczas pracy. Głownia jest blokowana blokadą Triad Lock. Okładziny rękojeści wykonane są z materiału Grivex, a do tego pokryte są antypoślizgową fakturą. Jest tu oczywiście otwór pod linkę zabezpieczającą. Jest tutaj wygodny klips do przenoszenia noża, na przykład na pasie bądź krawędzi kieszeni. Nóż cztery Max Scout od firmy Cold Steel kupicie oczywiście w militaria kropka p l.